Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dwanaście źródeł dochodu, które posiadam w wieku trzydziestu czterech lat. Pokażę Wam, w jaki sposób budowałem swój kapitał oraz w jaki sposób Wy również możecie zbudować swoją przyszłość finansową. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że większość ludzi w tym kraju pracuje na etacie. Jeżeli pracujesz na etacie, to Twój dochód jest ściśle związany z tym, ile godzin spędzasz w pracy. Co oznacza, że jeżeli chcesz zarabiać więcej pieniędzy, musisz więcej swojego czasu prywatnego poświęcić na pracę. Mam takiego znajomego, który całkiem dobrze zarabia, pracuje na etacie i po pracy dodatkowo sobie dorabia. Zarabia bardzo dużo, ale musi swój prywatny czas poświęcić na to, żeby zarabiać więcej. I według mnie to nie jest najlepsza droga do tego, żeby budować swój kapitał, żeby budować swoją wolność finansową. Musisz nauczyć się, w jaki sposób częściowo automatyzować swój dochód, żeby mieć swego rodzaju dochód pasywny. I na samym początku mówię, że ja nie wierzę w całkowity dochód pasywny, ponieważ dochód pasywny wymaga jednak pewnego rodzaju kontroli, wymaga doglądania, wymaga, no trochę pracy trzeba przy tym dochodzie poświęcić, żeby potem pasywnie przez jakiś czas zarabiać. I teraz tak, jeśli nauczysz się automatyzować w pewien sposób swoje źródło dochodu, to zobaczysz, że zyskujesz więcej czasu, który możesz poświęcić na to, żeby zbudować kolejne źródło dochodu. Według statystyk amerykański milioner ma zazwyczaj około siedmiu różnych źródeł dochodu. To jest oczywiście statystyka. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce i nie wiem, czy kiedykolwiek w Polsce ktoś prowadził takie badania. Ale warto mieć dywersyfikację swojego dochodu, ponieważ jeżeli jakieś źródło wyschnie, to automatycznie masz jeszcze kolejne i nie zostajesz z niczym. Zobacz, jeżeli pracujesz na etacie i masz tylko jedną pracę, to w momencie, kiedy stracisz tą pracę, stracisz tak naprawdę dochód. Jeżeli chcesz być wolny finansowo, jeżeli chcesz mieć pewnego rodzaju zabezpieczenie finansowe, to warto dywersyfikować swoje źródła dochodu. Nawet jeżeli teraz pracujesz na etacie, to pokażę Ci, co możesz zrobić po godzinach swojej pracy, aby zbudować kolejne źródła dochodu, które będą dywersyfikowały e, po prostu to, ile zarabiasz i będą dywersyfikowały Twój budżet domowy. W każdym razie chciałbym Ci teraz powiedzieć o moich źródłach dochodu, pokażę Ci, w jaki sposób ja zarabiam oraz w jaki sposób ja dywersyfikuję swój dochód. Pierwsze moje źródło dochodu to są dochody z reklam na YouTubie. Kiedy oglądasz mój materiał, to przed wideo, po wideo, czasami w trakcie wideo wyświetlają się różne reklamy. Reklamodawcy płacą Google za to, żeby wyświetlać się w reklamach jakichś tam twórców. Teraz pytanie, czy można na tym całkiem dobrze zarabiać? Oczywiście, że można. Z tego, co widziałem w kursie Friza, to zarabia około dwieście tysięcy miesięcznie z samych reklam na YouTubie. Oczywiście to jest Friz. Jak to wygląda u mnie? U mnie troszeczkę to inaczej wygląda. To jest bardzo mocno zależne od tego, w jakiej branży działasz. Jeżeli na przykład zajmujesz się samochodami, robisz recenzję samochodów, no to możesz liczyć na znacznie większe dochody. U mnie nie jest źle. Ja zarabiam około, w tym momencie około trzech tysięcy miesięcznie. W przeszłości, kiedy publikowałem regularnie trzy razy w tygodniu, zarabiałem około pięciu tysięcy miesięcznie. Czasami trochę więcej, czasami trochę mniej, ale mniej więcej w granicach pięciu tysięcy miesięcznie. Czyli jeżeli YouTube byłby dla mnie głównym źródłem dochodu, to miałbym tyle mniej więcej, ile na etacie. Dobra wiadomość jest taka, że jak publikujesz regularnie, to twoje stare filmy bardzo często zarabiają pieniądze. Ja teraz nie pracowałem przez ostatnie trzy miesiące, możesz sobie zobaczyć poprzedni materiał.
I de facto, pomimo tego, że nie zarabiałem, to reklamy i tak nam tak po prostu przynosiły mi jakieś tam źródło dochodu. Więc nie było to jakieś duże źródło dochodu, bo to jest w granicach trzech tysięcy złotych, ale jednak nawet jeżeli przestaję publikować, to te reklamy na YouTubie dla mnie zarabiają pieniądze. I teraz nie jest to ściśle zależne od tego, ile masz subskrybentów, bo możesz mieć całkiem niewielką ilość subskrybentów, ale masz duże zasięgi i też możesz całkiem fajnie zarabiać. Ja myślę sobie, że mając kanał na dziesięć piętnaście tysięcy subskrybentów i mając taką naprawdę dobrą widownię, jesteś w stanie te cztery pięć tysięcy miesięcznie wyciągnąć. To, co powoduje, że zarabiasz więcej, to jest oczywiście tematyka kanału oraz to, jak dużo czasu spędzają ludzie z tobą na tym kanale, ponieważ jak wiadomo, dla YouTube'a jest to bardzo ważny wskaźnik. Jeśli ludzie spędzają sporo czasu z tobą, to automatycznie YouTube poleca kolejne twoje treści i tym samym wyświetla się więcej reklam i ty też przy okazji więcej zarabiasz. Moje drugie źródło dochodu, od którego de facto zaczynałem, to jest marketing partnerski. W jaki sposób działa marketing partnerski? Jest to bardzo i to bardzo proste. Powiedzmy, są produkty, z których korzystasz i jesteś z nich zadowolony. Warto by było sprawdzić, czy mają tak zwany program partnerski. I jeżeli mają program partnerski, to możesz polecać produkty danej firmy i otrzymywać za każdą sprzedaż jakąś prowizję. Te prowizje mogą być różne. Dam Ci przykład. Ja korzystam z autorespondera, którym jest ActiveCampaign. Jest to świetny autoresponder i moi klienci bardzo często pytają mnie: Adrian, który autoresponder polecasz? Daję im link partnerski do ActiveCampaign, dzięki temu mają lepsze warunki, bo po prostu przychodzą ode mnie, a ja dostaję prowizję. I w zeszłym roku na takim polecaniu pasywnym de facto zarobiłem dwanaście tysięcy złotych. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Sam oceń, ale to jest tylko jeden produkt. Klienci pytają mnie: Adrian, jaki serwer polecasz? Jaki system do robienia stron polecasz? Czy masz kogoś, jakąś firmę, która by mogła te rzeczy techniczne za mnie ustawić? Więc ja mam tych programów partnerskich, z których korzystam bardzo dużo i w sposób pasywny albo częściowo pasywny zarabiam całkiem fajne pieniądze. To jest nawet kilka tysięcy miesięcznie, więc da się na tym fajnie e, zarobić. Jak ja zaczynałem z programami partnerskimi, to promowałem e-booki. Dostawałem około piętnaście do dwudziestu procent za e-booka i czy to było dużo, czy to jest mało, to zależy od tego, ile tego sprzedasz. Ale od tego zaczynają. W taki sposób uczyłem się marketingu internetowego i uważam, że jest to fajne źródło dochodu dla osób, które dopiero startują. Trzecie moje źródło dochodu to jest sponsoring, czyli współpraca z innymi firmami. Przychodzi jakaś firma, mówi: hej, mamy świetny produkt, może pokazałbyś go swoim klientom, a my w ramach tej współpracy zapłacimy Ci określoną sumę pieniędzy. Ja biorę około dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych za nagranie takiego materiału wideo. Jest to dla mnie trochę czasochłonne, ale można na tym sporo zarobić. Dostaję bardzo dużo propozycji współpracy od różnych firm brokerskich i od razu tutaj odmawiam, z różnego powodu. Bardzo często jakieś giełdy kryptowalutowe proszą mnie, żebym promował ich, to też odmawiam. Ale są produkty, z których korzystam, które są fajne, które i tak bym używał i warto ich polecić i w ten sposób też zarabiam pieniądze. To jest swego rodzaju program partnerski, ale troszeczkę na innych zasadach. Tu przychodzi firma i z góry ci płaci, nie interesuje cię to, ile tych produktów się potem sprzeda. Więc to też może być całkiem fajna forma współpracy. Następne moje źródło dochodu, które bardzo polecam ludziom, którzy mnie oglądają na YouTubie, to są własne kursy. Czyli tworzysz jakiś kurs, masz jakąś wiedzę ekspercką, albo na czymś się znasz, albo po prostu zrobiłeś dokładne, solidne badanie rynku. Możesz tą wiedzę w odpowiedni sposób opakować, stworzyć kurs i ten kurs zacząć sprzedawać. Przykładowo, mam klienta, który jest ekspertem w szkoleniu psów. W szkoleniu psów i w szkoleniu koni. Ale postanowił, że stworzy e-booka o tym, jak przywołać psa na komendę. I oczywiście tam miał odpowiedni lejek sprzedażowy zrobiony zgodnie z moją instrukcją, ale stworzył sobie kurs, który rozwiązuje jeden konkretny problem bardzo dużej grupy społecznej, tak? Bardzo dużej grupy właścicieli psów, czyli pies nie przychodzi na komendę. I on stworzył tego e-booka, zaczął tego e-booka promować i zarobił w ciągu trzech miesięcy trzysta tysięcy złotych. Więc całkiem fajne pieniądze na kursie, który kosztował chyba trzydzieści siedem złotych, może czterdzieści siedem złotych w tych granicach. Czyli ten kurs nie był drogi. Miał to oczywiście wszystko dobrze zrobione, zgodnie z moją instrukcją, ale to pokazuje, jakie duże pieniądze są w kursach. Jeśli oczywiście chciałbyś się dowiedzieć, jak tworzyć kursy i chciałbyś tutaj mojej pomocy, to kliknij link pod tym nagraniem, zapisz się na bezpłatny trening i zapisz się na rozmowę z moim zespołem. Sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc. Ja uczę ludzi, w jaki sposób robić reklamy na Facebooku, w jaki sposób pisać e-maile, które sprzedają, w jaki sposób pisać oferty, więc takiego rodzaju kursy świetnie się sprzedają, ponieważ firmy potrzebują tych informacji, a ja dzięki temu, że raz stworzę jakiś materiał, mogę go sprzedawać przez wiele, wiele lat. Kolejna rzecz, którą robię, a która przynosi mi dochód, są to usługi marketingowe. Staram się to wygaszać w pewien sposób, ale mam bazę klientów, z którymi współpracuję od wielu lat. Niektórych po prostu możesz nawet znać z internetu. Przykładowo Wojciech Orzechowski. Cała zabawa polega na tym, że przychodzi do mnie jakiś ekspert i na przykład chce, żebym napisał mu ofertę, maile, żebym ustawił mu reklamy i w ten sposób zarabiam pieniądze. I teraz w jaki sposób jestem wynagradzany? Albo ktoś płaci mi z góry za opiekę nad kontem reklamowym, albo dostaję prowizję od tego, ile dana osoba zarobi. Czyli ktoś nie płaci mi z góry, ale płaci mi procentowo i powiedzmy sobie szczerze, na tym można zarobić najwięcej. W zeszłym miesiącu przykładowo na jednym kliencie zarobiłem pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Więc to według mnie jest bardzo fo- fajna forma zarabiania pieniędzy i teraz nauczyłem tego wszystkiego mojej żony i moja żona też w taki sposób teraz zaczęła zarabiać pieniądze. Kolejne źródło dochodu, które jest moim głównym źródłem dochodu, to jest mentoring. Ja mam taki roczny program wsparcia dla autorów i trenerów. Polega to na tym, że dołączasz do mojego programu rocznego wsparcia. Nie jest to tanie, ale dołączasz do tego programu, dostajesz dziewięciotygodniowy program treningowy, czyli dostajesz swego rodzaju kurs, dostajesz dostęp do społeczności innych autorów i trenerów, którzy dzielą się wiedzą, Tam też na tej społeczności możesz pytać mnie, inne osoby, jak rozwiązać swój problem. Plus mamy konsultacje, które odbywają się raz w tygodniu ze mną i raz w tygodniu z moim zespołem. Więc mam taki roczny program wsparcia, taki mentoring. Ja to nazywam roczny coaching, ale de facto jest to mentoring, gdzie prowadzę daną osobę od zera, od osoby, która nawet nie ma kursu, chce go dopiero stworzyć, do osoby, która regularnie zarabia na kursach. I mentoring może, może być w różnych formach prowadzony, ale ta forma się dla mnie najlepiej sp- sprawdza. I to jest forma, która daje mi około dwóch do trzech milionów przychodu rocznie. I na tym można fajnie zarabiać, jeżeli masz wiedzę, jeżeli masz ekspertyzę, jesteś w czymś naprawdę dobry. Kolejne moje źródło dochodu to są akcje. Pieniądze, które zarabiam w biznesie, inwestuję na giełdzie. I teraz w jaki sposób ja zarabiam na tej giełdzie? Tak naprawdę dwutorowo. Z jednej strony kupuję sobie akcje jakiejś spółki, licząc na to, że te akcje potem sprzedam drożej, ale z drugiej strony zarabiam na tak zwanej dywidendzie. Na czym to polega? Spółka w Stanach Zjednoczonych raz na kwartał wypłaca dywidendę. Nie każda spółka. W Polsce to się dzieje raz w roku. Dzieje się to w taki sposób, że co kwartał otrzymujesz jakąś tam po prostu niewielką dywidendę. Ale jeżeli masz całkiem spory kapitał, no to dywidendy mogą być też całkiem spore. I jest to fajne, ponieważ z jednej strony dana spółka, jeżeli dobrze ją dobierzesz do portfela, jej kurs e, danej spółki rośnie, wartość tej spółki rośnie, ty też de facto możesz potem tą spółkę sprzedać komuś e, innemu znacznie drożej, a z drugiej strony spółka wypłaca ci dywidendy, czyli możesz zarabiać tutaj dwutorowo. Kolejnym moim źródłem dochodu są kryptowaluty i teraz można powiedzieć, że w pewnym momencie byłem kryptomilionerem. Teraz to oczywiście ten, ten, tą wartość tych kryptowalut trochę spadła, ale i tak liczę w przyszłości na nowe A T H, więc jest spora szansa, że może przy następnej hossie sprzedam swoje kryptowaluty i zostanę kolejnym kryptomilionerem. Prawda jest taka, że ja inwestowałem dosyć wcześnie w te kryptowaluty, bo na początku dwa tysiące siedemnastego roku, więc dzisiaj jestem sporo na plusie. I no, de facto na kryptowalutach można zarabiać w różny sposób, na przykład spekulując, trzymając na długi termin. No, są jeszcze różne inne formy zarabiania na kryptowalutach. Jest tych form naprawdę bardzo dużo. Ja jestem osobą, która nie za bardzo ma czas inwestować zarówno na rynku tradycyjnym, jak i kryptowalut, więc staram się być inwestorem długoterminowym, ponieważ podstawowym źródłem mojego dochodu są de facto kursy oraz mentoring. Więc zarabiam w biznesie, a następnie te pieniądze inwestuję poza moim biznesem. Kolejne moje źródło dochodu, które de facto wygaszam, to są wystąpienia u innych osób. Czyli powiedzmy jest jakaś firma szkoleniowa, prowadzi konferencję i mówi: Adrian, chciałbym, żebyś wystąpił na naszej konferencji. Zapłacimy ci tyle i tyle. Albo przychodzi firma i mówi: hej, chciałbym, żebyś przeszkolił moich pracowników z reklamy na Facebooku albo z reklamy w Google Ads.
I płacą ci dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych za jeden lub dwa dni szkolenia. Prowadzisz dla tej konkretnej firmy te szkolenie i w taki sposób możesz zarabiać całkiem duże pieniądze. Problem polega na tym, że znowu sprzedajesz swój czas. To jest bardzo ciężko zautomatyzować. De facto tego się nie da zautomatyzować. Ale można na tym całkiem sporo zarobić, czyli jeżeli ja już sprzedaję swój czas, to chcę na tym czasie zarobić jak najwięcej. Kolejne moje źródło dochodu to jest konsulting i to jest kolejne źródło, które wygaszam, ale które było głównym moim źródłem dochodu przez wiele lat. Widzisz, przychodziła do mnie jakaś firma i mówiła: Adrian, zarabiamy tyle i tyle, mamy tyle i tyle klientów i chcielibyśmy na przykład podwoić swoje obroty w ciągu dwóch lat. I ja sprawdzałem, co robią, jakie mają niewykorzystane pola w swojej firmie, jakie mają niewykorzystane aktywa, a następnie indywidualnie tworzyłem plan działania. Oni wdrażali ten plan, plan działania, przychodzili do mnie na przykład za dwa miesiące, sprawdziliśmy, co zrobili, jakie były tego efekty i oczywiście ich sobie korygowałem. Następnie znowu spotykaliśmy się za jakiś czas. I w taki sposób, wykorzystując wyłącznie swoją wiedzę i doświadczenie, pomagałem innym firmom rosnąć, a ja zarabiałem na tym pieniądze. Mentoring, który teraz prowadzę, jest tak jakby kontynuacją tego, ale częściowo zautomatyzowaną. Więc nie tworzę za każdym razem indywidualnego planu działania dla każdej firmy, tylko mam gotowy schemat, który działa u większości osób, u dziewięćdziesięciu dziewięciu procent osób i ewentualnie koryguję go na konsultacjach. Więc ten mój mentoring jest takim połączeniem tego, co było kiedyś i jest częściowo zautomatyzowany. Ale konsulting przez wiele lat był dla mnie głównym źródłem dochodu. Co więcej, przyjmowałem klientów z różnych branż. Teraz przyjmuję głównie autorów i trenerów, a kiedyś przyjmowałem firmy usługowe, firmy lokalne i powiedzmy sobie szczerze, najwięcej miałem firm usługowych. Kolejne moje źródło dochodu, które nie było jakimś spektakularnym źródłem dochodu, to była prowizja autorska. Napisałem książkę, dawałem ją do wydawnictwa i wydawnictwo płaciło mi prowizję. Albo robiłem coś takiego, że przychodziła do mnie jakaś firma, mówiła: Adrian, nagraj nam materiał na temat reklamy, wrzucali to do swojego kursu i dostawałem jakąś prowizję albo dostawałem z góry jakąś kwotę. I teraz to było na pewno bardzo fajne, bo pasywnie raz robiłeś jakąś robotę i pasywnie zarabiałeś pieniądze. Problem był taki, że na tym nie zarabiałeś zbyt dużo. Ale potem wyczaiłem ciekawszą rzecz. Jeżeli był jakiś mój konkurent i potrzebował mojej wiedzy, to dawałem mu moją wiedzę za darmo, nagrywałem do niego specjalnie materiały za darmo i on to wrzucał do swojego kursu. I teraz de facto na tym nie zarabiałem pieniędzy, ale często przejmowałem klientów mojej konkurencji, ponieważ zobaczyli mnie u konkurencji, stwierdzili, ok, to jest dobra wiedza, poszukajmy tego gościa w internecie i przychodzili potem do mnie. Więc w ten sposób robiłem sobie darmową reklamę. No i przejdźmy teraz do następnego źródła dochodu. Był to copywriting i kiedyś pisałem na zlecenie, teraz czasami też to robię za dobre pieniądze, ale staram się tego unikać, więc copywriting direct response to nie jest taki typowy copywriting. Ja pisałem oferty perswazyjne dla innych firm. Przychodziła firma, płaciła mi najczęściej z góry i następnie płaciła mi prowizję od tego, ile sprzedali. I na tym mogłem zarabiać naprawdę solidne pieniądze. Nie znam dobrego copywritera, który byłby po prostu biedny. I teraz buduję sobie kolejne źródło dochodu, I jest to wydawnictwo, więc mogę to tutaj ujawnić. Będę starał się promować innych autorów i trenerów, sam sobie ich wyszukiwać z konkretnych, specyficznych branż i będę po prostu te osoby promował jako wydawca, tak? Czyli ktoś przychodzi do mnie, nagrywa dla mnie materiał, a ja będę wydawcą dla innych autorów i trenerów. Więc buduję sobie teraz kolejne źródło dochodu. Bardzo ważne jest to, żeby zbudować jedno źródło dochodu, żeby go maksymalnie zautomatyzować, uwolnić swój czas. Dlatego też wiele projektów wygaszam teraz, żeby po prostu zbudować kolejne źródło dochodu. No i oczywiście w tych moich źródłach dochodu działa zasada Pareto. Są rzeczy, które zarabiają więcej i są rzeczy, które zarabiają mniej. Są rzeczy, które mnie mniej angażują czasowo i są takie, które mnie bardziej angażują czasowo. Dlatego wygaszam te projekty, które mnie angażowały czasowo i dawały, powiedzmy sobie, średnie zarobki. Są też takie projekty, które dawały mi dużo zarobku, ale bardzo angażowały czasowo, na przykład copywriting. Więc te projekty staram się wygaszać, żeby bardziej zautomatyzować moje źródła dochodu, ponieważ wierzę w to, że to jest droga, która da mi jeszcze więcej pieniędzy. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę, zostaw mi w komentarzu informację, jakie Ty masz źródła dochodu, ile ich masz i ewentualnie napisz mi, o czym ma być kolejny materiał. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.